Emotikon smutek. Polak sprowokował czerwień Łudogorec w trzeciej rundzie. Bułgarzy wykorzystali przewagę, gole Czoczewa i Iwanowa dały awans. To skarb, bo Piotrowski, przed transferem do Udinese za 3 miliony euro, zostawił Łudogorec z minimum fazą ligową Ligi Konferencji. Małpka Transfer Info, 30 lipca 2025 roku, emotikon smutek. Piotrowski do Serie A, transfer na dniach. Piotrowski, 27-letni reprezentant Polski, był gwiazdą Łudogorca od 2022 roku, 145 meczów, 28 goli, 21 asyst, 3 mistrzostwa Bułgarii, 2 puchary i 3 superpuchary, Małpka Polsat Sport, 31 lipca 2025 roku. W meczu z Rijeką, pierwszy mecz 0-0, Polak, jako kapitan, pokazał klasę 92% celnych podań, 1/1 wygranych pojedynków, karny w 19 minucie, Małpka Flash Scorepl, 31 lipca 2025 roku. Małpka Fjordung, 31 lipca 2025 roku, emotikon smutek. Piotrowski z golem w pożegnalnym meczu. Czerwień Fruka po faulu na Polaku w 90 minucie to efekt jego pressingu. To złoto, bo Łudogorec awansował do trzeciej rundy, gdzie zmierzy się z Ferencvarosem, pokonał Noa Erewan, małpka rp.pl, 30 lipca 2025 roku. Małpka Gimarcio, 28 lipca 2025 roku, emotikon smutek. Transfer do Udinese za 3 miliony euro finalizowany po meczu. To skarb, bo Piotrowski, z 12 meczami i 2 golami w kadrze, żegna Bułgarię jako legendę.